Nagonka na Karola Nawrockiego trwa. Wszyscy mówią, że Karol Nawrocki podczas debaty w Super Expressie okłamał Polaków. Ale ja powiem wam tak, Karol nie kłamał, a co więcej, nawet jeżeli kłamał, to ja mam dzisiaj dwie super wymówki dla Karola Nawrockiego, ale zacznijmy od tego, że jedno mieszkanie należy do Karola Nawrockiego, drugie należy do Tadeusza Batyra. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym profilu jak zwykle polityka, ciekawostki oraz informacje bez cenzury, bez pudrowania i bez pieprzenia głupot. Przechodzimy do tego zaraz po tym, jak zaobserwujesz mnie w social mediach, bo jutro kolejna dawka ciekawostek bez cenzury. A teraz chodzi o Karola Nawrockiego, kandydata pisowskiego na urząd prezydenta, który powiedział w trakcie debaty w Super Expressie, że jest tak jak każdy Polak i ma tylko jedno mieszkanie. Ale te cholerne pismaki z Onetu szybko wyczaiły, że Karol ma dwa mieszkania. Dlatego ja dzisiaj szybciutko przychodzę i staram się pomóc Karolowi Nawrockiemu. Panie Karolu, proszę użyć jednej z tych dwóch wymówek. Po pierwsze, proszę powiedzieć, że skoro to mieszkanie większe, 60 parę metrów, jest na kredyt, to de facto ono należy do banku, więc nie na pana jest i pan myślał tylko o tym mniejszym, które nie jest na kredyt. Więc dlatego pan mówił, że ma pan tylko jedno mieszkanie. Gdyby się okazało, że tępy lud z PiSu nie kupi tego, druga wymówka jest jeszcze lepsza. Proszę powiedzieć, że to drugie mniejsze mieszkanie, które ma pan za darmo, dostał pan na tak zwaną metodę na Banasia. Czyli opiekował się pan starszym gościem, za co pan dostał mieszkanie, w którym to mieszkaniu ten starszy gościu dalej mieszka, więc de facto pan tam nie może mieszkać, więc de facto nie jest to pana mieszkanie. Jeżeli żadna z tych wymówek nie chwyci, to proszę powiedzieć, że to wszystko wina Tuska. Więcej na temat kłamstwa Tadeusza Nawrockiego Batyra na moim kanale na YouTubie. Link znajdziesz w moim bio, ewentualnie tutaj.